Mamy schabowego, kochani. Udało się jednak znaleźć odrobinę miejsca. Jestem na końcu naszej sali. Tam dzieci się bawią, biegają z balonikami. A oto schabowy alabaca tradycyjny. Tradycyjny na smalczyku smażony z dodatkiem kapustki, bo tak sobie zażyczyłem. No, trzeba przyznać, mała kierownica w porównaniu do ręki to wygląda w ten sposób, że po prostu no, zakrywa on więcej niż to tylko możliwe jest. Zabieram się za jedzonko, bo zjeść trzeba. A Was zapraszam serdecznie do Chorzowa na Łagiewnicką sto trzy. No właśnie takie poczciwe, niefirankowe, schabowe, które robią robotę na podniebieniu. Nie no, smacznie. Jest naprawdę petarda. Kapustka na boczku. Ziemniaków, frytek do tego nie zabrałem, bo zwyczajnie nie ma sensu. Po takim schabowym to człowiek jest pojedzony. I to solidnie. Mm. A Rysiu, mój serdeczny kolega, mnie właśnie kameruje drugim telefonem. <laughs> Nie. A powiedz mi, Rysiu, czy ty sobie też coś zjesz dzisiaj?
Nie, dzisiaj nie.
Nie chcesz. Już pojadłeś?
Ja.
A powiedz tutaj moim widzom, co ty dzisiaj w nocy zjadłeś?
No, dużo. Jakieś balerony, jakieś kiełbasy,
<laughs> Czyli jednym słowem, nie oszczędzałeś się.
jakieś boczki. To się nie odchudzą, nie trzeba.
Ja też nie. Chcę trzymać wagę, którą mam. To mi wystarczy. Mega smacznie. Ale powiem wam, że... O, o. Aż mnie zapchało.
Wow. <coughs> To się nazywa jeść szybko. <laughs> Zaraz komuś odkupię Pepsi. <laughs> Kapustka sztos. Świetnie wchodzi do schabu. Mniam. Ale naprawdę trzeba mieć spust, żeby zmieścić takiego schaba. A najbardziej mnie bawi, jak przychodzą, przychodzi rodzinka i mówi, dla synka będzie schab, a synek ma sześć lat. Ja mówię, ale ten schab jest wielki, on da radę. Toaleta jest z tamtej strony. Mhm. <laughs> Widzę, zmierza pani pewnym krokiem do drzwi. A to nie toaleta, tylko zaplecze kuchni. Sztos, słuchajcie, sztos, po prostu sztos. Hmm. <laughs> Już nie chcesz? Ja też nie. Ale jest smacznie. Panie, nie daj rady. Tu można było zrobić taki challenge hub. Ale Meksyk. A ja to się jasno zrobiło od tych lamp wszystkich. Pychota.
Na, na zewnątrz się zwolnił stolik, mogłem usiąść na zewnątrz.
Po ile masz minuty? Siedem.
Podziękował. Naprawdę podziękował, nie dam rady. Więcej. Jeżeli wybierasz się na Łagiewnicką sto trzy na schabowego, to przyjedź głodny. Niech się darzy.